Jacek Cholewiński, witam Państwa w dłuższej rozmowie. Porozmawiamy o rzeczy niezwykle istotnej tak naprawdę dla każdego z nas, bo niektórzy mówią o tym, że to kwestia rolników, że to kwestia może tych niektórych działów naszej gospodarki, ale ta umowa, która prawdopodobnie, wszystko wskazuje na to, wkrótce zostanie podpisana, a co za tym idzie, za jakiś czas wejdzie w życie, czy się to komuś podoba, czy nie, wpłynie na życie bardzo wielu z nas, a ja zaryzykowałbym nawet twierdzenie, że na życie każdego z nas. Ciekawy jestem, czy Państwo już domyślają się, o czym mówię. Mówię oczywiście o umowie z krajami Mercosur. Jutro w Parlamencie Europejskim głosowanie. Od tego wyniku i przyjęcia klauzuli ochronnej będzie zależeć ostateczna zgoda państw członkowskich na podpisanie umowy z krajami Mercosur lub jej odrzucenie. A w sobotę już chciałaby ją podpisać Ursula von der Leyen. Mechanizmy zabezpieczające miałyby sprawić, że preferencje dla produktów z krajów Mercosur będzie można wycofać, jeżeli dojdzie do gwałtownego wzrostu importu lub spadku cen. Paryż domaga się również skuteczniejszych kontroli, by zapewnić, że produkty importu spełniają normy europejskie. Mówię Paryż, dlatego że Francja tak naprawdę okazała się jedynym krajem, który chce zablokowania tej umowy. Dużo się mówiło o tym, że to Polska chce zablokować tę umowę, ale jakoś się teraz już nie mówi o tym. Francja chce symetrycznych kroków, które miałyby zapewnić, że pestycydy niedozwolone w Unii Europejskiej będą zakazane także w produktach pochodzących z krajów bloku Mercosur. A naszym gościem jest Andrzej Jaworski, prezes Izby Gospodarczo-Handlowej. Witam, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest coś, co nas jeszcze może uchronić przed tym Mercosurem, bo jest cała rzesza nie tylko polskich producentów rolnych, ale w ogóle Polaków, którzy boją się tej umowy gorzej niż ognia.
Nie dziwię się, że nie tylko Polacy, ale wielu mieszkańców Europy boi się tej umowy, natomiast nie byłoby jutro tego głosowania, gdyby nie było przesądzone, jak to głosowanie będzie wyglądało. Jestem przekonany, że niestety Unia Europejska robi strategiczny błąd, który uderza nie tylko w rolników, ale także uderza w nasze bezpieczeństwo żywnościowe, uderza w wiarygodność polityki klimatycznej i ten błąd jutro zostanie popełniony przez parlament, a następnie zostanie ten błąd podpisany.
Ja rozumiem, że <clears throat> czy pan jest, szukam takiego odpowiedniego sformułowania, no bo tak, my w pewnym momencie, my jako Polska byliśmy chyba jako jedyny z niewielu krajów głośno protestujący. Słyszy pan jakieś polskie protesty teraz? Bo nie wiem, może ja coś przegapiłem, ale ja słyszę już tylko francuskie.
Rzeczywiście jest tak, że jeżeli zapytamy każdego polityka, to mówi o tym, że jest przeciwko tej umowie. Ja nie spotkałem ostatnio żadnego polityka, ale także nie spotkałem żadnego przedsiębiorcy w Unii Europejskiej, który byłby za tą umową. Natomiast jest trochę taka zasłona milczenia. Niech to w końcu zostanie przegłosowane i idźmy do przodu. A tu nie będzie żadnego pójścia do przodu, to będzie raczej problem, który sami na siebie szykujemy. Oczywiście jest wiele aspektów tej sprawy. Myślę, że o niektórych do tej pory bardzo mało się mówiło i może też dlatego opinia publiczna nie zna wszystkich faktów związanych z umową Mercosur. Myślę, że o jednym powinniśmy bardzo mocno jeszcze przed tym głosowaniem powiedzieć. Być może gdzieś to jeszcze wybrzmi, być może niektórzy europarlamentarzyści się zastanowią, a to jest kwestia, dlaczego to rolnictwo i wyroby rolnicze z Ameryki Południowej są tak tanie i dlaczego akurat właśnie tam mamy do czynienia z sytuacją wyjątkową, o czym żaden świat biznesu nie mówi, czyli o tym, że do Ameryki Południowej dociera olbrzymia ilość nawozów z Rosji. Według krytyki politycznej to jest jeden, czyli magazynu, medium, które nie może być kojarzone jako medium, które krytykuje Unię Europejską, czy krytykuje te decyzje, które w Unii Europejskiej ostatnio zapadają, a tutaj jest jednoznacznie krytyka tej umowy. I to jest nie tylko te nawozy z Rosji, według niektórych danych to jest kilka miliardów euro, które Rosja co roku otrzymuje właśnie za swoje nawozy, ale także to jest ropa naftowa z Rosji. I widzimy, że jeżeli te towary będą do Europy po tej umowie przychodziły, to będzie to niejako bezpośrednie finansowanie Rosji i tego, co się dzieje w związku z wojną i napaścią na Ukrainę. Ten aspekt jakoś w ogóle nie wybrzmiał, ale są jeszcze inne aspekty, o których się mało mówi, bo wiemy doskonale, że jedynym krajem, który dzisiaj bardzo mocno optuje za podpisaniem tej umowy, są Niemcy. I tak naprawdę to jest chyba tylko i wyłącznie w interesie gospodarki niemieckiej, aby ta umowa była jak najszybciej podpisana, bo to ma być remedium na problemy wzrostu gospodarczego, na to, co jest spowodowane na rynku niemieckim i po COVID-zie, i po ostatnich problemach z funkcjonowaniem w związku z zieloną energią, zwłaszcza z przemysłem samochodowym. Na pewno niemieccy producenci są bardzo zainteresowani, aby ich auta spalinowe mogły trafić bez żadnych ceł na nowe rynki zbytu i to duże rynki zbytu, jakim jest Ameryka Południowa. Ale pamiętajmy, że Niemcy to także producenci różnego rodzaju środków chemicznych, także tych do nawożenia czy do ochrony roślin, które obecnie w Unii Europejskiej są zakazane, a nie są zakazane w Ameryce Południowej, więc być może też ta produkcja, która nie może się dzisiaj odbywać na rynki europejskie, będzie mogła być nastawiona na rynki właśnie w Ameryce Południowej. I ostatni aspekt to jest to, że my bardzo mocno szczyciliśmy się jako Unia Europejska tym, że stawiamy nowe standardy ekologiczne, że będziemy bardzo mocno pilnować zrównoważonego rozwoju. A dzisiaj doprowadzamy do sytuacji takiej, że mówimy wprost, polscy rolnicy, europejscy rolnicy musieli dostosować się do wymogów Unii Europejskiej, wydali na to miliardy euro, a jedna decyzja spowoduje, że będziemy sprowadzać żywność do Unii Europejskiej w momencie, kiedy ci rolnicy, a właściwie wielkie latyfundia, wielkie korporacje z Ameryki Południowej w ogóle się tym nie przejmują, w ogóle nie zważają na ekologię, nie zważają na zrównoważony rozwój, tylko po prostu będą produkować, więc podcinamy podstawową zasadę, która powinna kierować się w biznesie, wiary i w to, że polityka gospodarcza jest przewidywalna oraz wiary w to, że konkurencja powinna być dla wszystkich na takim samym poziomie, a tutaj jesteśmy jako Europa sami przez siebie dyskryminowani i sami chcemy doprowadzić do tego, aby ta gałąź, bardzo ważna gałąź związana z gospodarką, nie tylko z tym, że jest to ochrona nas jako ludzi w razie jakiegokolwiek kryzysu, była po prostu normalnie funkcjonowała i aby rolnictwo w Europie miało właściwe znaczenie. My nie mówimy już dzisiaj o tym, że rolnictwo w Europie chce mieć jakiekolwiek dofinansowania. My nie mówimy nowe. My nie mówimy o tym, że to rolnictwo chce być uprzywilejowane. My raczej chcemy pokazać, że rolnictwo w Europie powinno być tak samo traktowane jako gałąź gospodarki, tak jak inne gałęzie gospodarki rolnej na innych kontynentach. I to, co się w tej chwili dzieje, jestem przekonany, że naprawdę nie za lata, tylko za miesiące spowoduje duże perturbacje na rynku europejskim.
Czy mechanizmy pozwalające, panie prezesie, na wycofanie preferencji w przypadku gwałtownego wzrostu importu to jest realne narzędzie ochrony rynku, czy to tylko takie mydlenie oczu?
Oczywiście, że jest to mydlenie oczu, dlatego że każde jakiekolwiek wstrzymanie tych dostaw, które za chwilę nadciągną, będzie powodowało reperkusje. Zwróćmy uwagę, że w momencie, kiedy by doszło do jakiegokolwiek próby wstrzymania, to już będzie moment, kiedy dużo gospodarstw rolnych w Europie przestanie produkować, przestanie zajmować się rolnictwem, bo to rolnictwo się po prostu cofnie i to jest coś do nienaprawienia. W momencie, kiedy rolnicy europejscy zobaczą, że ich towar nie jest kupowany, bo jest droższy, natychmiast będą szukali zupełnie nowych swoich zajęć biznesowych. Niektórym się to nie uda, ale tym, którzy dzisiaj są potentatami, to oni nawet dzisiaj mówią, że nie jest możliwość odtworzenia tej produkcji, którą dzisiaj mają w momencie, kiedy ten rynek zostanie zachwiany. W związku z powyższym my podcinamy tą gałąź, na której siedzimy, a potem ewentualnie będziemy się zastanawiali, w jaki sposób tą gałąź z powrotem umocować do tego drzewa, czy ją jakoś przykleić, czy doprowadzić do tego, żeby ona odrosła. Tego się po prostu nie da. To jest jednoznaczne. Jeżeli zamyka się w taki sposób i tą gałąź gospodarki, zamyka się ten biznes, to odtworzenie tego nie będzie możliwe przez długie lata. Łatwo jest coś zamknąć, trudno jest coś odtworzyć.
Panie prezesie, pogdybajmy przez chwilę. No nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. Mamy za mało szabel w Unii Europejskiej. Poza tym, powiedzmy sobie szczerze, niewiele też zrobiliśmy dla zbudowania tej koalicji mniejszościowej. Przynajmniej skutecznego niewiele zrobiliśmy.
A nawet jeżeli zrobiliśmy i niektórzy się tutaj czują obrażeni na takie słowa, to efekt jest żaden. Nie zbudowaliśmy koalicji mniejszościowej. Co możemy zatem zrobić w tej chwili? My, państwo z Izby Handlowej, nasze władze, poszczególne przedsiębiorstwa, nasze władze celne i tak dalej. Co możemy zrobić wszyscy, żeby chronić nasz rynek i żeby stosować te mechanizmy zabezpieczające, ale żeby też się przygotować po prostu tak biznesowo na wejście konkurencji? Bo czasami konkurencja nie oznacza niczego złego.
W momencie, kiedy to nie jest konkurencja, tylko to jest wycinanie i monopolizowanie rynku, a do tego sprowadza się ta umowa, monopolizowanie rynku europejskiego dla latyfundiów Ameryki Południowej, to trudno się przed tym tak naprawdę ustrzec. Jeżeli mamy dzisiaj do czynienia z sytuacją, że te towary będą do nas trafiały zarówno jako konkretne produkty, ale jako także elementy do produkcji, nie będziemy w stanie tego w żaden sposób kontrolować. Jeżeli nasze służby, czy służby Unii Europejskiej,
Nie no, panie prezesie, przepraszam bardzo, no jak nie będziemy w stanie kontrolować wołowiny? No jak nie będziemy w stanie kontrolować produktów rolnych? No to są akurat rzeczy, które możemy kontrolować. Co więcej, mamy swoje, podobno lepsze. Ja się pytam, jak się do tego przygotować. Bo my mamy taki zwyczaj, żeby narzekać i żeby mówić, że wszystko po prostu jest przeciw nam. No, czasami jest przeciw nam. Jesteśmy na to przygotowani?
jeżeli mamy nasze zdrowe, zdrowsze, lepsze mięso, które nie ma innej możliwości, jest droższe od tego, które będzie sprowadzane z Ameryki Południowej, to po pierwsze ta produkcja w Polsce i w Europie będzie zamykana, bo będzie trudno znaleźć odbiorcę na coś droższego, a z drugiej strony zobaczy pan redaktor, zobaczą państwo, że kontrola jakości wpuszczanego mięsa do Unii Europejskiej w takich ilościach będzie bardzo trudna albo wręcz niemożliwa. W związku z powyższym te ostre restrykcje, które dotyczą płodów rolnych i mięsa, które są w Europie, i dzisiaj wiemy, że jest i tak trudność w jakiejkolwiek kontroli tego, co do Unii Europejskiej, do Polski wjeżdża z innych państw, w tym momencie będzie bardzo ograniczone. Po drugie, w żaden sposób nie będziemy w stanie pokazać, bo nie mamy do tego odpowiednich narzędzi, w jaki sposób te produkty rolne są produkowane.
z jakich nawozów, jaka jest używana ropa do tej produkcji, a wystarczyłoby, pan redaktor pytał o to, co możemy zrobić. Zastosować sankcje w stosunku do tych krajów, które sprowadzają towary z Rosji. I jeżeli byśmy tutaj wymogli na Ameryce Południowej chociażby to, że nie będą sprowadzać nawozów z Rosji, nie będą sprowadzać ropy z Rosji, to już byłby duży sukces, ponieważ ta konkurencyjność byłaby dużo niższa i doprowadziłoby to do tego, że moglibyśmy przynajmniej na tym poziomie próbować coś ugrać jakością. Po drugie, jeżeli mówimy o tym, że nie chcemy sprowadzać produktów, które są produkowane na terenach poamazońskich, tam gdzie jest wycinana puszcza. Gdyby ta kontrola też była i tutaj różnego rodzaju organizacje ekologiczne bardzo mocno by tego pilnowały, to byłby kolejny element tej cegiełki walki z tą nieuczciwą konkurencyjnością. I po trzecie, już tam na miejscu powinny działać służby sanitarne, które przed wysłaniem towaru do Unii Europejskiej pilnowałyby, czy to mięso, czy te płody rolne nie są skażone tego typu chemią, która w Europie jest zakazana.
No dobrze, a co my jeszcze możemy zrobić jako na przykład polscy producenci? Pan mówi, mamy lepsze mięso, mamy lepsze płody rolne, mamy lepsze produkty. No to co, my nie wierzymy w naszych konsumentów? Zakładamy, że oni są głupi, że oni będą woleli kupować gorsze tylko dlatego, że są tańsze?
Panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, że my dzisiaj jako konsumenci jesteśmy bardzo mocno ograniczeni, że to, co chcemy kupić, jest bardzo często zależne od tego, co jest na półkach sklepowych. I to jest oddzielna dyskusja, ale ona sprowadza się do tego, że firmy handlowe wolą, a w większości nie należą one także do polskich przedsiębiorców, wolą kupić to, co jest tańsze i co się szybciej sprzeda i nie dają nawet bardzo często alternatywy. My, kiedy będziemy kupowali jakiekolwiek produkty przetworzone, nie będziemy mieli świadomości, jakie to jest mięso. Tak jak dzisiaj, kiedy kupujemy kiełbasę, szynkę, kupujemy mąkę, wiemy, kto jest producentem, ale nie wiemy, jaki jest skład tego, czy to jest mięso z Polski, czy to jest mięso z Azji, czy to jest mięso z Ameryki Południowej, czy z Ameryki Północnej. W związku z powyższym możemy oczywiście wprowadzać różnego rodzaju propozycje rozwiązań, ale one o tym, żeby była jasna informacja, z czego składa się dany produkt. Natomiast do tej pory się tego nie udało, mimo że wiele organizacji, także europejskich, bardzo mocno chciało takie wymogi wprowadzić. My jesteśmy tylko i wyłącznie odbiorcą biernym. Kiedy idziemy do sklepu, wybieramy to, co jest na półkach. Nawet jeżeli chcemy znaleźć jakąś wyjątkową okazję i szukamy sklepów ekologicznych, także wybieramy to, co jest na tych półkach. Zobaczy pan redaktor, zobaczą państwo, że w momencie, kiedy ta umowa wejdzie w życie, ci, którzy odpowiadają za dostawy, nie będą chcieli dopuścić do tego, aby nagle ich towary były droższe, nie będą chcieli dopuścić do tego, żeby na półkach zabrakło towaru, więc w sposób naturalny będą wybierali to, co jest tańsze i będą wybierali to, co w dużych ilościach jest na rynku. I to jest właśnie problem wycinania polskich i europejskich firm produkujących, ponieważ dla nich to jest duże zagrożenie. Zwróćmy uwagę, że kiedy jest dyskusja w Parlamencie Europejskim na te tematy, to przedsiębiorcy czy rolnicy nie są zapraszani, dlatego że oni mówią zupełnie innym językiem. Oni mówią językiem, którego Unia Europejska od nas wymagała i nas nauczyła. Czyli nauczyła nas, że mamy pilnować naszej jakości, że mamy pilnować ekologiczności, że mamy pilnować, aby Europa mogła szczycić się, że ich produkty czy nasze produkty są naprawdę dobre. I kiedy my się tego nauczyliśmy, kiedy poświęciliśmy na to gigantyczne pieniądze, bo na to poszły miliardy euro, dzisiaj o tym chce się zapomnieć i chce się powiedzieć, to już nie ma specjalnie znaczenia. Znaczenie ma tylko i wyłącznie konkurencyjność cenowa, ale ta konkurencyjność cenowa w tym momencie jest tylko i wyłącznie uderzeniem w naszą produkcję i w naszych rolników. I mamy do czynienia z sytuacją, kiedy inny przemysł chce rozwijać się kosztem innej gałęzi gospodarki. Pytanie, czy ważniejsze dla nas są samochody, czy ważniejsza jest dla nas żywność? Ale pytanie powinno brzmieć inaczej. Czy jedno i drugie nie powinno być na takich samych zasadach?
Znaczy wie pan, można by było zadać pytanie, znaczy inaczej, postawić jakieś tam takie retoryczne pytanie. Gdybyśmy mieli samochody, to być może mielibyśmy wybór. Czy ważniejsze są samochody, czy ważniejsza jest żywność, ponieważ nie mamy samochodów, jakoś tak się składa od 70 lat żadnego samochodu, to nie możemy takiego wyboru stosować, jak Niemcy na przykład.
Ale mamy jeszcze firmy produkujące części do samochodów w Polsce i to są firmy, które też są zagrożone w związku z tą umową, dlatego że jeżeli ta umowa pójdzie dalej, to co możemy przeczytać w dokumentach europejskich, że Unia Europejska będzie łożyła na produkcję, na rozwój także tego sektora, czyli części różnego rodzaju akcesoriów w Ameryce Południowej, to okaże się, że zamiast produkować w Europie, gdzie jest drożej, te części będą produkowane w Ameryce Południowej, więc my pozbywamy się kolejnej części gałęzi, która jest związana w tym przypadku akurat z Polską, bo w Polsce tego typu firm jest dosyć sporo. Widzimy, jak dużo dzisiaj tej produkcji próbowało się przenieść do Azji, zwłaszcza do Chin. Teraz będziemy mieli konkurencję także w tej części gospodarki, która będzie w Ameryce Południowej za pieniądze europejskie. I to jest kolejny element tej układanki, o której pan redaktor na samym początku mówił, że nie do końca wszyscy zdają sobie sprawę z tego, jak dalekie konsekwencje są związane z tą umową. Proszę zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy nastąpi tego typu przeniesienie tej części związanej z gospodarką samochodową, z częściami, czy jak niektórzy mówią za chwilę w ogóle z nowymi technologiami, to może się okazać, że także to, z czego jesteśmy dzisiaj dumni, czyli te wszystkie centra obliczeniowe w Europie, różnego rodzaju instytucje finansowe, instytucje naukowe, one mogą też w bardzo prosty sposób przenieść się w nowe siedziby, bo tam będzie się coś działo biznesowego. I to jest taki mały kamyczek, który właściwie nie to, że spowoduje lawinę, ale on już tą lawinę spowodował.
Bardzo to wszystko brzmi pesymistycznie, panie prezesie. Prezes Izby Gospodarczo-Handlowej Andrzej Jaworski był moim i państwa gościem. Pewnie wrócimy, panie prezesie, do tej rozmowy już wkrótce. Zobaczymy, co ten tydzień przyniesie i czy w tę sobotę się stanie to, co się ma stać. Dziękuję bardzo.
No jeszcze pamiętajmy tylko na koniec o tym, że Stany Zjednoczone i Azja na pewno na to odpowiedzą, byle nie było to znowu wymierzone w polskich, europejskich rolników. Dziękuję bardzo.